Niestety w tym odcinku również coś zepsuło się z dźwiękiem, a postaram się, aby w kolejnym odcinku było już lepiej. Witam Was tutaj, cześć i cześć i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z mniejsza z Cities Skylines PlayStation cztery. Jak zawsze odpowiadam Wam na komentarze, nie gram w Cities Skylines dwa, bo na żadnym sprzęcie mi nie działa, Nvidia Now też nie działa, bo mój internet jest zbyt słaby. No i tak, pierwsze co widzimy to to, co wybudowaliśmy w ostatnim odcinku, mianowicie dwie wyspy. Chociaż de facto jest ich trochę więcej, ale dwie głównie wyspy, które zostały już całkowicie zasiedlone. Widać, że tutaj te, tych budynków jest, że to się faktycznie buduje i tak też to będę chciał teraz, żeby się rozwijało. Zobaczymy, jak to będzie realizowane. No wyspa I T no jest takim Manhattanem i to chciałem, żeby właśnie w tym miejscu zostało zrealizowane. Czy ludzie korzystają z naszej komunikacji jednoszynowej? Z tego co widzę, tu niekoniecznie. Tu jest już dwadzieścia sześć osób. Tu mamy całe trzynaście, a z pociągu pewnie więcej. Tak, z pociągu, no bo tu jest szybki dojazd akurat z zewnątrz. No i pewnie stąd mnóstwo, mnóstwo ludzi się przesiada, ale tutaj no głównie to jest węzeł przesiadkowy pomiędzy jednym a drugą częścią, no i port też się tu znajduje. Natomiast w dzisiejszym odcinku będę chciał się zająć dwoma aspektami. Pierwszy aspekt to jest to, aby te promy, które teraz płyną, na spokojnie mogły przepływać, bo aktualnie, zaraz zresztą jak zobaczycie, ten prom wystartuje, on sobie tutaj wypłynie. No i tak, mamy parę budynków, przez które przepływa. Przepływa przez ten budynek, przepływa przez ten budynek i dalej już de facto no nie jest źle. Natomiast więc to oznacza, że trzeba wyburzyć konkretnie ten budynek i ten budynek i teraz jest tu już spokojnie i można na spokojnie teraz to realizować, więc to jest dobre. Zastanawiam się, czy jeden z tych budynków dałoby się tak go postawić, żeby po prostu było to dalej tutaj wychodziło. Hmm, może i by nawet nam to wyszło, gdybyśmy tylko to przestawili. Dobra, to to sobie przestawimy gdzieś tutaj, bo to i tak może sobie w tym miejscu być. A my byśmy sobie postawili, dzisiejszy taki odcinek będzie trochę inny, bez timelapsów, żeby może więcej trochę wam pokazać z takich tych aspektów ciekawych. Eee, czekajcie, trzeba znaleźć ten park. Ten park jest chyba w tej części, chociaż nie da sobie głowy uciąć. Nie, chyba nie w tej części. O! Takiego parkingu nie pamiętałem, że mamy. To jest mały, płatny japoński parking. Okej. Dobra, tu jest to. A, nie możemy tego, tego tu wybudować i tego też tu wybudować, bo jest droga dla promów. Hmm. One tam dalej płyną. No to nie, to tego nie zrobimy niestety. No trudno. Tutaj jest zagęszczenie duże, ale kolejno mamy kolejny aspekt i problem, a mianowicie tu statki płyną. No i o ile w tym kierunku jeszcze nie jest aż tak źle, to ten budynek jest tutaj katastrofą, jeżeli chodzi o <laughs> miejsce dla promu, bo w tym kierunku, jak widzicie, przepłyną sobie na spokojnie. Natomiast jak zobaczymy zaraz statek płynący w drugą stronę, co może chwilę potrwać, ale no nie, no niestety nic teraz nie przepłynie, ale uwierzcie mi, to trzeba przenieść, tak samo jak trzeba przenieść te wszystkie budynki, właściwie stąd je zlikwidować. Zanim jednak się tym zajmę, Mam parę innych aspektów pilniejszych do zrealizowania, mianowicie dwa parki. Jest i ZOO, jest i park rozrywki. Obydwa parki potrzebują faktycznie rozrywki i ZOO. I żeby to zrobić, właśnie zacznę teraz budowę tego. Mamy kilka budynków, kilka rezerwatów, więc w sumie od tego zacznijmy. Więc tak, ZOO. Mamy po pierwsze place, ale to już tutaj w takim małym skraweczku zostało wybudowane. Toalety i miejsca pamiątkowe też będziemy ustawiać już faktycznie przy wejściach, więc może na razie tym się nie zajmujmy, ale wybieg dla łosi to już jest coś, co trzeba postawić. Jak coś, aktualnie jestem chory, więc jakiś czas robię sobie przerwę w nagraniu, żeby móc wysmarkać nosa i te inne rzeczy zrobić. <coughs> Ale dobra, mniejsza z tym. To tak, wybieg dla łosi i reniferów. To nie jest jeszcze aż tak duży wybieg, ale na pewno będę chciał go postawić. Ptaszarnia, wybieg dla antylop, wybieg dla bizonów i mamy pawilon owadów. <coughs> Mamy też zagrad dla e, wraków, wyraków. Hmm. Tego nie kojarzę, czy to było już wcześniej. I pozostałe elementy. Dobra, to tak. E, ogólnie te budynki w większości są całkiem pokaźne. Więc jeżeli tylko i wyłącznie będzie tak jak tutaj ten budynek trochę mniejszy, to ja bardzo chętnie będę chciał wstawiać mniejsze budynki. Bo mniejsze budynki nie zajmą nam aż tak tego, więc one mogą być nawet w większej liczbie niż jeden taki sam rezerwat i wybieg na całe ZOO, więc tak będziemy to robić, więc taki proszę bardzo coś możemy wstawić na spokojnie. I pawilon owadów będę chciał wstawić w zupełnie innej przestrzeni, żeby faktycznie ZOO żyło i żeby ludzie się przemieszczali pomiędzy jedną a drugą stroną. To właśnie tutaj obok linii kolejowej. To może być ciekawe miejsce. O, proszę bardzo. I tak tutaj na tym skraju będzie się to łączyć. Tu też przy okazji od razu mi się to łączy z aspektem, że tu by przydałoby się zrobić jakieś elementy nadwodne, więc tu sobie postawimy jedno takie coś, drugie takie molo. Tu też możemy postawić molo z tego co widzę. Tutaj też na spokojnie można wstawić tych budynków trochę więcej. Dobra, no i na pewno koniecznie z tej strony też, tylko żeby się tu zmieścił i żeby był na wodzie koniecznie, bo inaczej to trochę słabo wygląda. Ogólnie takich tych budynków mniejszych będzie parkowych, ogólnie takich zwykłych. Będzie można tutaj powstawiać tego od groma. Pewnie tym się zajmę już później między odcinkami, żeby to wyglądało trochę inaczej, trochę bardziej żywo, ale dobra. To tak, to sobie tutaj zrobimy, tu sobie trochę wypłaszczymy ten teren i to już jakoś wygląda. Jakby też nie wiedział, tutaj jest ścieżka pod tą linią kolejową, dlatego na spokojnie mogę postawić ten budynek i on na mnie krzyczy, że halo, halo, coś tu nie pasuje. Nie, nie, tu nie ma tego problemu. No i jeszcze z elementów ZOO mamy te duże wybiegi i tym się może teraz zajmiemy. Wybieg dla łosi i reniferów. Dobra, czy to nam gdziekolwiek, no to jest ogromny wybieg, wow. E, czy to gdziekolwiek, no będę chciał mimo wszystko, tak jak powiedziałem przed chwilą, wciskać to w takich przestrzeniach tu i chyba to jest idealne miejsce. Zobaczmy, tak, tutaj ta woda trochę wychodzi, ale nie jest aż tak źle. Wiecie, ogólnie co do poziomu wody tutaj w tym jeziorku, no to można sobie na spokojnie wyjąć, wypompować po prostu więcej wody i będzie mniej tej wody tutaj, tak, więc to akurat jest aspekt całkowicie do naszej aranżacji, tu nie ma żadnych problemów.
On jest niepodpięty, ale tym się zajmę za chwilę. Ptaszarnia. Czy ptaszarnia nam by się tu zmieściła? Bo tak, wiadomo, że tutaj będzie trzeba coś wstawić, ale ja tutaj nic nie będę wstawiał do momentu, aż nie będziemy mieli już faktycznie tego aspektu i tej, tej przestrzeni gotowej do zaaranżowania, bo tutaj będzie to trzeba zaaranżować jeszcze z elementami wodnymi, więc tu, że ogólnie statki pływają i łowią ryby, to będzie dosyć ciekawy easter egg, jak postawimy kolejne e, obiekty tutaj, a to będzie stawiane później, więc to tak na spokojnie. Dobrze, czy tutaj można to tak wstawić sobie? W sumie czemu nie? Jakąś ścieżkę może do nich jeszcze dociągniemy i wybieg dla bizonów. Wybieg dla bizonów przez to, że tutaj ma właśnie taką część górną, a od tej strony, czekajcie, pokażcie mi to. Tak, od tej strony nic nie ma, to mi się bardzo podoba, żeby to się znajdowało. No nie, no właśnie, to się nie chce postawić tak fajnie. Dobra, to może inaczej. Tą ścieżkę zlikwidujemy chwilowo troszeczkę i my w ramach tej ścieżki byśmy tutaj to postawili. Ok, no tamta ścieżka się zlikwiduje. No nie, czekaj, może postawmy to i zobaczmy. Dobra, tak, chcę to, chcę, chcę to koniecznie w tym miejscu, tylko trzeba to obkręcić ładnie. To może ja to wyburzę po prostu. Jeszcze tą ścieżkę i damy sobie, o proszę bardzo, w tym miejscu, tylko trochę przesuniemy, żeby tam się ładnie ścieżki połączyły z drugiej strony. Dobra, proszę bardzo. Jest, jest trochę wysoko i to mi się nie podoba. Dobra. Prawdopodobnie to przez te budynki, które się znajdują po drugiej stronie, dlatego tak to się wysoko postawiło. Ale no dobra, spróbujmy może trochę obniżyć tu teren i on będzie się chciał postawić niżej. Zerknijmy, czy to w ten sposób zadziała. Szczerze wątpię, ale może, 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 kto wie. No wybieg dla łosi. Nie, to nie jest ten. To nie, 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 to jest ten, dla bizonów my chcieliśmy tutaj postawić. Dobra. E, proszę bardzo. Tak, to się stawia tak wysoko, bo są te budynki po tej stronie. Dobra, to my po prostu musimy postawić na skraj lasu i wtedy te budynki powinny się i postawić i to będzie też nisko. Dobrze, dokładnie tak jak chciałem. Bo chciałem, żeby tutaj te, ta przestrzeń górą była obok wody, bo to będzie dosyć ciekawie wyglądać. No dobra, no i chyba to jest tyle, jeżeli chodzi o te budynki specjalne. Bo dalej jest już pawilon owadów, który postawiliśmy. Teraz tylko trzeba to wszystko jeszcze połączyć jakoś ładnie, to będzie dosyć ciekawe. No bo tu się ładnie podłączyło. Tutaj wiem, że te wszystkie pamiątkowe atrakcje będę musiał teraz odstawić, przywró-, przywrócić, tak to powiem ponownie, więc dajemy tutaj sobie pamiątki. No i oczywiście toaletę parkową jeden i dwa obok siebie. E, czy jest tutaj punkt informacji? Nie ma punktu informacji. No dobrze, to postawmy sobie punkt informacji taki standardowy, w sensie nie z, z, konkretnie z tego budynku, w sensie z ZOO, tylko ogólnie, bo według mnie punkt informacji to jest coś, co powinno być. Są kawiarnie, no ale no, kawiarnie to nie punkt informacji, tak, szanujmy się. Więc punkt informacji również postawimy sobie przy tym wejściu.
I to powinno powoli zacząć jakoś już całkiem ładnie funkcjonować. Teraz tak, trzeba połączyć te wszystkie ścieżki, jak powiedziałem. No, z racji tego, że tych ścieżek trochę tu będzie zrealizowanych i wybudowanych, bo akurat właśnie będę chciał zrobić do góry, żeby to wychodziło. Tylko tu właśnie na, w ten sposób, a następnie to będzie górą wychodzić i łączyć się z tą przestrzenią w tym miejscu, bo ogólnie bardzo mi się podobają te mostki, one są takie całkiem ładne. Yy, I może od dołu mniej dobrze wyglądają, w sensie te zielone, zielone elementy jakoś tak do mnie nie przemawiają, ale drewienko od góry, zresztą już wiecie, że do, do drewienka na górze mam zawsze skłonność, jak tylko i wyłącznie mogę, więc w sumie może też tutaj cokolwiek zaaranżujmy do czasu, aż nie będziemy mogli wybudować pozostałych budynków, bo wiadomo, że musisz to levelować i upgrade'ować. Zróbmy tu taką dużą przestrzeń e, kawiarniową, w sensie, że tu będzie trochę tych kawiarni z jedną łazienką oczywiście, tylko i wyłącznie. A ta łazienka jest całkiem pokaźna. No, sądzę, że dosyć dużo ludzi może się w niej mieścić. Znaczy ja ogólnie zawsze przy wejściach stawiam więcej niż jedną łazienkę, no bo no wiecie, jesteśmy ludźmi, tak? Ja wiem, że to jest tylko symulacja, w teorii o tych ludziach nie powinniśmy w ogóle myśleć, ale no bez przesady, e, więc tu bym wstawił toaletę. Czekajcie, czy tu jest toaleta? Tak, tu jest toaleta. Teraz się zastanawiam, czy ja tam postawiłem toaletę, czy co ja postawiłem. Hmm. Dobra, zerknijmy sobie. Czy ja tu postawiłem kawiarnię dwie, czy dwie toalety? Bo wolałbym, żeby to były dwie toalety. O, dobra, to są toalety. Dobrze, to nie ma problemu. W takim przypadku wszystko jest cacy i wszystko się zgadza. No i stąd na pewno będę chciał, jak już mamy to zrealizowane, ogólnie zaraz mi się kończy czas na ten budynek, bo jeszcze jest park rozrywki też chcę rozbudować, to jeszcze będę chciał zrobić tu zejście, bo tutaj nie będzie żadnego innego przejścia i tutaj na pewno też coś wybudujemy, ale to jest na później, więc na razie tylko wyłącznie będzie takie ślepe. No i tu oczywiście musi być połączenie ta ścieżka z tą ścieżką, więc tu trochę to tak dziwnie wyjdzie, ale może my sobie to zrobimy w ten sposób. No, nie jest aż tak źle. Stąd może by mi się nawet udało zrobić... O, stąd wyszło. Tu <coughs> kawałek prosto. Tak, w Skylinesach chcę kawałek prosto, niedługi kawałek prosto. Dobra, to będzie ciężkie. Tu zakręcić, to też nie będzie takie łatwe. Chwila, chwila, chwila. Wykręć mi się tu ładnie, proszę. No właśnie, no to to jest akurat faktycznie jakbym miał anarchię z komputera, bo tu na P S cztery nie ma modów, to, to byłoby trochę wygodniej może, no ale nawet dobra, mniejsza z tym. Yy, I ja bym tutaj, dobra, nie będę chciał się wybudować po ludzku, grzecznie, to zrobimy się inną metodą. A, nie chcesz, też w ten sposób, dobra, to nieważne. E, no to sobie zrobimy po prostu tu wykręcimy i stąd damy krętą.
I wejścia tu nie ma, tylko i wyłącznie wejścia płatne. Ale to niestety trzeba patrzeć przy tych budynkach, bo mogą się bardzo łatwy sposób zrobić wejścia bezpłatne. Wiadomo, że chcemy, żeby ludzie płacili mimo wszystko za wchodzenie do naszych, do naszego zooparku, rozrywki czy innych obiektów, więc trzeba to pilnować, bo gra bardzo lubi stawiać wszędzie bezpłatne wejścia do tego typu obiektów, więc na tym niestety trzeba mieć, nie mieć litości i wszystkie tego typu wejścia szybko i w porę likwidować. Dobra, to tu jest dużo przestrzeń wolna, ale tu jeszcze, uwierzcie mi, tych budynków dużych będzie dużo. Więc to niech będzie w sumie e, tak jak jest. Tu e, kawiarnię w tym miejscu postawić, tak się zastanawiam. Hmm. Może kawiarnię postawimy sobie tutaj. Tutaj będzie przestrzeń do zaaranżowania później, a tu bym dał pamiątki. Bo pamiątki, pamiątek nigdy za mało. A toalety to już w ogóle, ale toalety chyba mi się tu nigdzie nie zmieści. No niestety się nie zmieści. No to, no to toalety nie będzie przy tym wejściu. E, będzie trzeba ją wstawić gdzie indziej. A tu można wstawić plac ZOO. E, taki całkiem ładny. To się tutaj będzie aranżować. Dobra, no to to mamy zrobione na razie. E, może jeszcze jedno zejście z tej naszej wyspy zrobimy w sumie. Od tej strony robiąc je w ten sposób. A może od tej strony będzie ładnie wyglądać. Dobra, i tu by było w ten sposób. Dobra, no właśnie te, tak chcę zrobić, żeby to było takie centrum tego wszystkiego i jeszcze będą jakieś ryby tutaj faktycznie, delfiny czy coś innego pływać w tym całym zoo. Dobra, to to mamy na razie zrobione, to całkiem funkcjonuje. Zobaczmy w ogóle, ile osób faktycznie korzysta z naszego parku, bo to jest ciekawe. No, dochód raczej jest negatywny, to, to by się spodziewał, tak, było dosyć do, oczywiste do przewidzenia. I potrzebujemy więcej odwiedzających. No dobra, no zobaczymy, no po prostu. No park miejski, tamten jeden nasz już całkowicie wylewelował się na maksa, a te dwa nowe parki rozrywki i zoo no się upgrade'ują, tak? One będą jeszcze przez chwilę realizowane, to chwilę będzie teraz się szło, szło dalej, dalej i dalej. No dobra, no to na razie to mamy całkiem ładnie zrobione, to się będzie rozwijać, tu pewnie też trochę ludzi będzie chodzić właśnie tymi chodnikami i cieszę się bardzo, że ludzie idą dołem. W sensie nie schodzą faktycznie, gdzie są schody, co jest poniekąd smutne, ale już trudno, trudno, już niech im tak będzie. W sensie, tu nie ma nigdzie schodów w sumie postawionych, to może dlatego. Dobra, to wstawmy im schody. Może jak będą schody, to będą korzystać ze schodów. W sensie to jest takie trochę myślenie głupich, bo nie no, w razie nie, ale... No ale może, może tak będzie. Yy, dobra, to sobie zmienimy. Schody, jak widzicie, no ogólnie schody są tylko i wyłącznie de facto wi-, wi-, ładnie to wygląda. Jakby nic de facto innego to nie daje, więc no trochę minus. No szkoda, jakby, jakby działały, byłoby miło. Nie działają, cóż, trzeba się po prostu z tym pogodzić. No tu już ja więcej tych schodów nie wstawię. Dobra, no to, to, to tak mamy zrobione, jeżeli chodzi o ZOO. ZOO nam się będzie rozwijać. Tymczasem, czekajcie, bo tu tramwaj wyjechał z tego tunelu. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek korzysta z tego, z tego połączenia. Nie, zero. No to było do przewidzenia, bo tu ogólnie tramwaj, jak ktoś jeszcze was nie wie, to jedzie takim tunelem dosyć długim i tu jest wyjazd tego tramwaju, więc w tym kierunku widzę, że więcej ludzi przyjeżdża. Teraz jedna osoba jedzie na dół. No to tak było do przewidzenia, że raczej dużo osób nie będzie chętnych. Tu jeszcze jest problem z wodą.
Dobrze. Tak, tutaj był straszny problem z tym, że faktycznie wody nie było. Ostatecznie udało mi się jakoś tutaj dociągnąć w części, ale w większości chyba zapomniałem o nich całkowicie. Dobra, no to to park rozrywki. Pierwsze i najważniejsze, co trzeba zrobić z parkiem rozrywki, to jest naprawić to. I tym się zajmę w pierwszej kolejności, więc chwila krótkiego timelapse'a. Dobra, no to to jest, zostało przebudowane, w sensie no teraz powinny, znaczy z tego co widziałem, to że przez to chyba żadne statki teraz nie płynęły od tej strony, więc to też był na minus. No teraz powinno być trochę lepiej, w sensie, że statki będą płynąć w obydwu kierunkach. O, ten statek płynie, dobra, to zobaczymy, gdzie on płynie i czy on sobie przepłynie na spokojnie. No powinno być tak, że sobie przepłynie na spokojnie. Dobra, on przewozi zero osób. No blisko, de facto lekko zahacza, ale dalej już tego budynku nie mogę przenieść bezpiecznie. Więc trudno, no niech będzie już lekko, lekko jak jest, tak jest. Lepiej chwilowo nie będę mógł tego przestawić. Więc przejdźmy do ostatniego aspektu dzisiejszego odcinka, czyli park rozrywki. No i co ja mogę powiedzieć? Co do parku rozrywki nie mamy dużo rzeczy, które możemy wstawić tutaj z tych obiektów, ale jest trochę, tak? Coś już mamy, więc tak, taki, tu będzie to, przy parku rozrywki to będzie faktycznie początek początków, że tak to powiem, jeżeli chodzi o jakąkolwiek budowę. Na minus jest to, że trzeba tu bardzo wynieść to do góry, żeby było nad statkami, bo te statki tu pływają, więc nie chciałbym tego negować, że tu pływają. Chciałbym zrobić po prostu wysokie przejście, tak jak teraz się właśnie mm, buduje. I zobaczymy, ile najdłuższe przęsło może być taki, dobra. I w sumie, czy my to chcemy robić tak do góry, do samego końca? No, ale może na razie zrobimy zejście. Tak, koniecznie trzeba połączyć to oczywiście z bulwarami. I żeby to połączyć z bulwarami, to może zróbmy to jednak mimo wszystko dalej. Dobra, to tak, to się łączy, o, i łączy się z bulwarami i się łączy z resztą parku, znaczy z resztą ścieżki. I tu koniecznie to będzie ta ścieżka właśnie z drzewkami, ona się tak będzie zakręcać i będzie przechodzić tu na tą kolejną wyspę, gdzie faktycznie statki pływają, proszę bardzo, mieszczą się tu i żeby tu dało się zrobić zejście, to trzeba by to zrobić w następujący sposób. Ale sądzę, że cel uświęca środki, coś ciekawego na tej wyspie będzie można wybudować. Czy tak będzie? Zobaczymy, ale chciałbym, żeby tak było. Dobra, to sobie tak po prostu zmienić taką zatoczkę, w sensie, że to będzie zakręcać. O, proszę bardzo. I w ten sposób wybudujemy. Nie wybudujemy? Wybudujemy, dobra. E, to to się dosyć spektakularnie nie łączy, ale dobra, mniejsza z tym. E, to mamy zrobione. Dojście, wyjście na ten cypel i dalej będzie trochę trudniejszym aspektem, bo żeby to zrobić, trzeba wiedzieć, że to jest budynek i ten budynek musi być połączony z resztą.
Tak samo jak tu musi być mostek. I mostek yy, bym zrobił w formie takiego jednego przęsła. Nie, nie zrobimy w formie takiego jednego przęsła, bo niestety wtedy nam trochę nie, nie pozwala na to gra. Dobra, to sobie zróbmy, żeby faktycznie statki trochę miały miejsce do przepłynięcia, bo chcę, żeby pomiędzy tymi wyspami pływały statki. To tak wygląda trochę bardziej naturalnie, że faktycznie te wyspy są po coś. To jest zawsze ciekawsze i lepsze według mnie rozwiązanie. I tutaj zrobimy dojście aż dotąd, czy to się nam połączy? Się połączy, ale nie tak, jakbym chciał. Dobra, może tak? Też nie. Właśnie. Nigdy nie próbowałem tego połączyć od tej strony. No dobra, trzeba będzie to jeszcze zrobić takim mostkiem lekkim. Trudno. Trudno. Chciałem, chciałem tego nie zrobić w ten sposób, ale niestety gra mi nie pozwoliła. Trudno. Dobra. I tutaj w tą stronę też bym chciał zrobić zejście. Jest zejście? Jest zejście. Dobra, to to mamy zrobione od tej strony. Yy, tu też sobie możemy zrobić zejście dalej, tak już właśnie idąc tym łukiem. Będzie dojście do tego miejsca. I dalej ta ścieżka też będzie się ciągnąć właśnie w tą stronę. Tu ogólnie też planuję gdzieś w jednej z tych przestrzeni zrobić taki Luna Park, w sensie kolejkę grawitacyjną. Bardzo ciekawy sposób. Nie będę na razie zdradzać nic, ale będzie, będzie dosyć ciekawie, bo to będzie zrobione za pomocą kolei jednoszynowej, bo według mnie to warto w ten sposób to byłoby zbudować. Dobra, e, może takie same budynki zbudujmy, tylko każdy będzie na innym rogu. Ja bardzo lubię te budynki właśnie stawiać na takich rozdrożach, bo to ciekawie całkiem się łączy. Tylko właśnie, że tu jest problem z wodą, a właściwie z, z prądem. I ten problem możemy zarazić tylko i wyłącznie w jeden sposób. Jest on... Zresztą za chwilę zobaczycie. To nie jest to idealne rozwiązanie, ale nie da się tego zrobić de facto w żaden inny normalny sposób jakikolwiek, więc zróbmy to za pomocą po prostu kolejnej sztucznej wyspy w ten sposób i to musi się nam tu zmieścić, a jeżeli ten pomost nam się tu już nie chce mieścić, to jest to problem faktycznie. E, tu te statki przepływają sobie na spokojnie, ten budynek jest chyba trochę dalszy i jeżeli by to weszło tu, nie, nie idzie. Dobra, to może w drugą stronę to przeniesiemy, podniżymy, to przeniesiemy, to postawimy. Z tego co widziałem, statki na spokojnie przepływają, ale pytanie, czy prąd nam tu przejdzie. Nie przechodzi prąd. I dziękuję bardzo w ten sposób. To już wiemy, że to musi wylecieć stąd, ale może za pomocą tego, tylko tutaj te statki, żeby się przycisnęły, to będzie bardzo wąskie gardło. Ajajaj. No bo tutaj go nie wstawimy, to będę musiał tą ścieżkę z tym wywalić. Jakoś ją inaczej wstawimy. Eee, takie też ci się nie podoba. Zobaczmy, czy w ogóle to się mieści. Mieści się minimalnie, dobra, tylko trzeba zrobić, żeby ten budynek funkcjonował.
Też nie, dobra. Może w sensie, że ten stack tu stoi, to możemy sobie porównać. Jest przestrzeń, jest na spokojnie, tu się zmieszczam. Może i nawet w jednym i w drugim kierunku. Dobra. I w ten sposób prąd jest już dociągnięty tutaj, jak jest już tutaj dociągnięty prąd, to dalej to już nie jest trudne, bo wystarczy postawić jeden z parków tych zwykłych. I zaraz zobaczycie, tylko tak trzeba będzie poprzestawiać te trasy łowieckie. O, to postawimy tutaj i zaraz się wszystko połączy. Widzicie, prąd już się łączy. To jest sposób, w jaki zrobić, żeby po prostu prąd przechodził dalej. No niestety nie ma innego sposobu. Wiem, że w Cities Skylines dwa jest opcja robienia podziemnych przyłączy energetycznych, a tutaj nie chcę stawiać sieci kabli wysokiego napięcia, bo to kiepsko by wyglądało. Więc de facto to jest jedyny możliwy sposób, aby to po prostu jakkolwiek zrobić, żeby to wyglądało. Nie jeszcze jakoś znośnie. Dobra, czas mi się kończy, widzę już na zegarku, więc na koniec tak, plac rozrywki postawmy sobie na razie tutaj w tym miejscu, żeby był. I mamy parę jeszcze innych. Kawiarnia parku. Kawiarnię będę chciał i w różnych miejscach stawiał, głównie z znakomitymi widokami. W sumie to jest idealne. Na razie tutaj postawimy taką jedną kawiarnię i drugą kawiarnię w tym miejscu i one będą miały wspaniałe widoki. Dobra, to są kawiarnie. Sklep pamiątkowy i innymi aspektami to nie jest nam potrzebne w żadnym przypadku, bo to już jest zrobione. I mamy pociąg świnka. Pociąg świnka będzie idealnie wyglądać w tym miejscu z widokiem na właśnie tą przestrzeń dalej. Jest też karuzela. Karuzelę na razie postawimy sobie również już na tej wyspie, tu na krańcu, proszę bardzo. Jest trochę za daleko, dobra. Sobie ją trochę cofniemy i powinna nam tu się rozciągać, dobra. To to się tu mieści. Proszę bardzo, dojście do karuzeli również jest zrobione. Tak, ja wiem, że do tych innych tych budynków nie jest dociągnięty prąd, z tym się zajmę za chwilę. I jeszcze jest chyba jeden obiekt, który przydałby się postawić. To jest yy, wirujące filiżanki. Wirujące filiżanki są świetne, są małe, więc można je de facto postawić gdzie się tylko i wyłącznie podoba. Yy, z racji tego, że tutaj no, nam nie chce pozwolić się postawić blisko, to postawimy go to w ten sposób i wirujące filiżanki będą nam przynosić po prostu też prąd dalej do kolejnych tych poszczególnych budynków, jeżeli nie mamy żadnej innej alternatywy. No, alternatywą jeszcze oczywiście są moje ulubione altany i altany też będziemy stawiać w różnych miejscach, więc tu będzie na przykład altana do przenoszenia prądu. Ona raczej nam tylko nie, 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 nie da możliwości zapewnienia całkowicie tego, więc tu jeszcze trzeba będzie postawić coś takiego i teraz już powinno być to zrobione. Tu widzę, że będzie mieć problem w ogóle z postawieniem jakiegokolwiek tego. Hmm. Myślałem, że nie będzie problemu. No tak, wiem, wiem, że tu się kończy park, co akurat dosyć łatwo możemy poprawić, ale myślałem, że będę mógł to postawić bardziej znośnie. Czekajcie, spróbujmy jeszcze raz.
No nie, nie postawimy tego nigdzie. Jaka szkoda. Dobra. No dobra, to trudno, to postawimy może jeszcze jeden taki. I czy tu, tu już nie postawimy. Dobra, no ale na razie tu możemy postawić jeszcze jedno wyjście w tym miejscu. Tutaj no, płyną statki, więc niekoniecznie. Yy, no dobra, no to to jest całkiem ładnie już poroznoszone. Prąd powinien wszędzie chyba dochodzić, z tego co widzę. Sprawdźmy. Tak, prąd już teraz dochodzi do wszystkich budynków. Poza tym jednym, to w tym razie możemy wyburzyć w sumie. I na koniec jedna rzecz, zanim będziecie mi pisać może w komentarzach, chociaż tam raczej jesteście dosyć mało aktywni, to trzeba przebudować, żeby faktycznie te statki nie przepływały w ten sposób i też ogólnie to bym trochę zmienił trasę tego, bo to płynie de facto z statkami pozostałymi i nie chciałbym, żeby one płynęły z tymi statkami de-, zwykłymi, tylko żeby płynęły poza tą trasą, czyli kawałek dalej, więc tu to wydłużymy i to też może mi się uda, dobra, to też się udało i to wydłużymy. I teraz, tak jak te statki tam płyną sobie tak trochę dalej, to my też zrobimy, żeby one płynęły dalej i później tutaj już wzdłuż będą płynąć tych wybrzeży, bo chcę koniecznie, żeby płynęły po tej stronie. W sensie one na pewno są już przeładowane już wcześniej de facto, ale to nie ma znaczenia. Chcę, żeby w ten sposób tutaj płynęły i po-, pobierały ryby w tym miejscu. Dobra, zerknijmy sobie, czy jest, y, szlak przeło-, po-, połowowy całkowicie pełny. Tak, sto procent ładowności ryb jest tutaj wykorzystywane. No niestety statki tak będą to, e, wykorzystywać i w ten sposób będą działać. Zobaczmy, czy inne szlaki są połowowe. W stu procentach jest ten szlak połowowy. Tu na pewno też wszystko będzie w stu procentach. Czekajcie, czy my tu postawiliśmy? Tu postawiliśmy. Tu jest. Y, z dziewięćdziesiąt trzy. Wow, jakiś nie jest na sto. Hmm. Jestem pod wrażeniem. A jak wygląda twoja trasa? Czekajcie, aż mnie to zbulwersowało, że to jest możliwe. A, bo ty robisz takie kółeczko i to kółeczko najwyraźniej jest za małe. Dobra, to sobie powiększymy to kółeczko, to nie ma problemu. No, spokojnie, kółeczko można powiększyć. I tu sobie po prostu będziesz zakręcać i będziesz się łączyć z tym punktem, chyba że nie można się połączyć tutaj. Czekaj, to sobie wybudujemy to całkowicie od nowa może. W sensie szlak połowowy cały od nowa. Usuń, tak, usuń, dobra. I wybudujmy go na nowo. Yy, proszę bardzo, stąd zaczyna się ta imprezka i rozpościera się na takim ogromnym teraz <laughs> promieniu, że tak to powiem. Teraz nie ma szans, żeby to, ten szlak połowowy nie był całkowicie wykorzystywany. Teraz to już wszędzie będzie. Idealnie. Dobra, to było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. I do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale Cities Skylines kolejne. Może mi się uda nagrać jeszcze w przeciągu najbliższych dni, bo jestem chory i siedzę w domu, więc muszę tylko wstać i pójść do PlayStation i siedzieć na kanapie, więc to jest trochę chłodniej, więc tu się staram nie przebywać mimo wszystko zbyt dużo czasu, ale postaram się, może mi się uda tutaj jeszcze się pojawić.
Ja sobie postawimy tutaj. E, pojawi się tutaj się jeszcze z jeden raz. E, I no co, no za chwilę będą święta. Kolejne odcinki, mam nadzieję, że będą się pojawiać częściej, nie tak jak teraz to ma miejsce. E, I będzie coraz lepiej. W kolejnym odcinku będziemy dalej sobie rozwijać to. Dalej będziemy rozwijać ZOO, ale to będzie tak po prostu realizowane w zależności od tego, jak będą te poziomy kolejne zrobione, więc tym się zajmiemy. No i koniecznie chcę w końcu zagospodarować tą przestrzeń i tutaj tą autostradę podłączyć z tą przestrzenią miejską, bo aktualnie to jest po prostu dwa zupełnie obce światy, a chciałbym, żeby to było połączone, więc to jest jeden z aspektów, który będę chciał realizować w kolejnym odcinku i może nawet wybudujemy tą kolej jednoszynową w formie wesołego miasteczka, ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wszystko powstawać, więc do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. No, całkiem ciekawie to ZOO i tutaj te pozostałe przestrzenie będą teraz się budować. Cześć!